Siemaneczko, witam was w nowym odcinku vloga. Lecimy na 2 dni na Mazury. 2 dni mało, ale lecimy tam w specjalnym celu. W jakim? Dowiecie się później. Nie zapomnijcie subskrybować kanału. Zostawcie też łapkę w górę. No i wbijajcie też na nasz Instagram, właściwie na mój. Pam też ostatnio ujawniła się w sieci, więc wbijajcie też na jej Instagram. Dzieciaki już się tutaj bawią, szykują. Jest ładzinka. No a my śmigamy. Gdzie śmigamy i dlaczego? Tak jak wam powiedziałem, dowiecie się, jak dojedziemy na miejsce. Więc oglądajcie dalej. O, właśnie zawracamy. Jesteśmy już w Wawrochach, ale szukamy właśnie naszej agroturystyki, która jest gdzieś ukryta w lesie, więc pytaliśmy przed chwilą przechodniów, jak tutaj trafić i mam nadzieję, że się uda trafić. Dostaliśmy wytyczne, dosyć skomplikowane. Powiem wam, że tutaj cisza, spokój, luz, krowy wypasają się na dworze, właściwie ludzi nie widać.
I nawigacja nie wie, gdzie jesteśmy.
Nawigacja też nie wie, gdzie jesteśmy, więc gdzieś tutaj my też tak naprawdę do końca nie wiemy, czego się spodziewać. Widziałeś gdzieś plac zabaw?
Tak, już, no był.
Tak?
Taki wielki plac zabaw był.
To ja musiałem gadać.
No wielki plac zabaw. I to już było dawno.
Jasny gwint. Jesteśmy w trasie już ponad 6 godzin.
Przy tym skręcie to było.
Tak.
Tak, co mówiłam, co to za dziwne rondo.
No i teraz pytanie, gdzieś teraz w prawo, tak? Mamy zjazd właśnie na agroturystykę.
Do bacówki?
Podobno jest tam bardzo dużo zwierzaków, są różnego rodzaju zajęcia. Sam jestem ciekawy. Szkoda, że spędzimy tutaj tylko 2 dni, bo jest tak fajnie, taki fajny klimacik, że chętnie spędziłbym tutaj więcej dni. No i dojechaliśmy, jesteśmy w gospodarstwie Kamez. O, tak. Za chwilę będziemy wykopywać ziemniaki. Dzieciaki już są gotowe. Będą mi wrzucać tutaj na nosidle, mam kosze. Będą mi wrzucać ziemniaki na jutrzejszy obiad. Trzeba sobie poradzić, trzeba samemu zebrać ziemniaki. Ale to chyba właśnie sprawi tą największą frajdę i radość, że sami to wszystko pozbieramy.
I będą lepiej smakowały.
Macie już? O tak, no ten smak to będzie na pewno najlepszy. To zapraszam tutaj. Po jednym tu, po jednym tu, żeby była równowaga. Jeszcze tutaj.
Jesteśmy w szklarni pełnej pomidorów. Wszystko naturalnie, bez żadnych ulepszaczy. Zapach jest naprawdę cudowny. A za mną rosną melony. O, właśnie tutaj sobie wiszą. Słuchajcie, delikatnie kropi deszczyk, ale totalnie nam to nie przeszkadza. Jest pięknie, zielono, domowo. Mnóstwo właśnie, jak widzicie, kwiatów, grządek. Wszystko tak naprawdę można zdobyć tutaj na tym gospodarstwie do jedzenia. Jest nasza koleżanka owieczka. Jest Brunko. <laughs> Barum tryk. A ja.
Nagrywasz?
Usiek! Usiek!
Musisz dalej mieć od siebie ten
Ej. Usiek!
uśmiech, tak?
Usiek, mama!
<laughs> Uśmiech, mama.
Kiedy mówimy o agroturystyce, nie możemy zapomnieć o wszystkich sprzętach i pracach, które się tutaj wykonuje, więc teraz ja zasiądę tutaj za sprzętami i trochę popracuję, oddaję kamerę w ręce Pameli i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Prace polowe wykonane, oczywiście z przymrużeniem oka, ale podobno umiem jeździć, mam nawet uprawnienia na wózek widłowy, więc jakoś nam to poszło, a teraz mieliśmy przejażdżki konno.
I co ty teraz będziesz robić?
Jeździła.
Będziesz jeździła na czym?
Na koniu.
Na koniu. I cieszysz się? <laughs>
Chodź, Brunko, mamy mleczko dla owieczki.
Tatuś właśnie będzie robił.
To jest mleczko dla owieczki, Bruno, wiesz?
Chodź, no.
Bruno, Bruno!
To jest, nie, to jest dla owcy.
<laughs> Nie! <laughs>
Chodź. Ale lubi to mleczko.
Wow!
Jeszcze.
Chcę dopić.
Super, co?
Tak.
Ale super karmisz.
Dzień dobry.
Dobry.
No nie pij po owcy, no.
Jeszcze teraz ty w kolejce, jeszcze ty w kolejce.
Więc jak widzieliście, nawet Brunko zasmakował się w mleczku. <laughs> Teraz biega i mówi mleko, mleko. Idziemy jeszcze nakarmić gąski.
Stańcie tu, gdzie ja i może się nie ruszajcie chwilę, to przyjdę.
Słuchajcie, będziemy właśnie świadkami zmiany pastwiska przez bydło. Za chwilę tutaj będą biec. Stamtąd i właśnie tutaj. Więc tak to wszystko tutaj właśnie wygląda. Ło! A my za chwilę już wyjeżdżamy. Dobiega końca nasz dwudniowy wypad na Mazury. Było pięknie, świetnie. Polecamy wam właśnie to miejsce. Gospodarstwo ekoagroturystykę Kamez. Wpiszcie sobie w Google, znajdziecie na pewno. Spróbujcie zabukować termin. Wiem, że to jest trudne tutaj. Ciężko się dostać, ale jeżeli wam się uda, bukujcie i spędzajcie tutaj pięknie czas, czy to zimą, czy to wiosną, czy to latem, bo jest cudnie podobno w każdą porę roku. Chętnie to też sprawdzimy ponownie. A dlaczego tutaj jesteśmy w ogóle? Bo jeszcze tego wam nie mówiłem. Gospodarstwo właśnie Kamez jest wśród 12 laureatów w konkursie Na Wsi Najlepiej. Tak jest, 12 szczęśliwców z całej Polski wygrało. No i właśnie w tym ekogospodarstwo Kamez. Jest to konkurs Na Wsi Najlepiej, jest to konkurs zorganizowany przez Polską Organizację Turystyczną i to była edycja 2019. My mieliśmy przyjemność właśnie przyjechać, zobaczyć te wszystkie piękne atrakcje i jak to wszystko tutaj wygląda, nie, owieczko? Dziękujemy za to, że mieliśmy tą przyjemność. No i mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Subskrybujcie też kanał, nie, owieczko? Subskrybujcie kanał, żeby być z nami na bieżąco i zapraszamy na kolejne odcinki. A my już się pakujemy i śmigamy.